Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Filip Gowacz. Mamy tą przyjemność we Wrocławiu, że przyjechał do nas Michał e, wraz ze swoją grą e, Magnaci. E, dzisiaj odbywają się testy w Kociej Kołysce. E, szkoda, że nie ma was tutaj, albowiem Michał zaraz opowie, co to jest w paru słowach, co jest zawsze trudne. My się też lubimy, jeżeli nam każą naszą grę opisać w paru słowach, ale teraz ja zadam pytanie Michałowi. Michał, opisz w paru słowach Magnatów dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, co, co to są magnaci.
Cześć. Magnaci to gra o pierwszej Rzeczpospolitej. Od dwóch do pięciu graczy, każdy wciela się w ród magnacki, który walczy o zdominowanie Rzeczpospolitej i stanie się najważniejszym rodem w historii kraju. I od tego, jak zagracie, będzie zależało, czy ten kraj będzie od morza do morza i przetrwa po dziś dzień, czy upadnie, tak jak to się stało w historii pod ciosami zaborców. To tyle.
Słuchajcie, to jest bardzo ważny okres dla chłopaków, dlatego że właśnie trwa kampania na Wspieram To i naprawdę potrzebują waszej pomocy, waszego wsparcia, zaangażowania do tego, żeby ta gra mogła z sukcesem zostać wydana. Jest teraz ponad osiemnaście tysięcy zebrane, zostało jeszcze niecałe siedem tysięcy do tego, żeby zrobić naprawdę bardzo fajną grę z waszym udziałem, więc serdecznie was zachęcam. Ja życzę chłopakom powodzenia, bo wiemy, co to znaczy wsparcie od strony ludzi. To bardzo uskrzydla, pomaga i rozwija kolejne pomysły. Czego życzymy? Michał, życzymy wszystkiego najlepszego.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo. Wspierajcie nas. Cześć.
Cześć.